W tym filmie wyjaśnię Ci jedno bardzo ważne i uniwersalne prawo, które jak mi się wydaje łączy się z każdym aspektem życia na tej planecie. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Wszystko we wszechświecie działa w oparciu o zestaw uniwersalnych praw albo zasad. Nie da się ich złamać i zawsze obowiązują bez względu na to, gdzie się znajdujesz. Niektóre z nich są fizyczne, które dotyczą rzeczy materialnych, a niektóre to prawa kwantowe albo duchowe, jak kto woli, które dotyczą świata niefizycznego. Im bardziej naukowcy badają świat na poziomie kwantowym, tym bardziej są przekonani o istnieniu inteligentnego projektu. Albert Einstein powiedział kiedyś: każdy, kto na poważnie zajmował się nauką, nabiera przekonania, że duch objawia się w prawach wszechświata. Prawa duchowe są tak samo niezawodne jak prawa fizyki i również wpływają na każdy aspekt życia na Ziemi. Starożytni mistycy i filozofowie znali i mówili o tych duchowych prawach od tysięcy lat, ale większość ludzi wciąż jest niedoinformowana. W tej części pokażę Ci, jak wykorzystać tylko jedno z tych duchowych i jednocześnie fizycznych praw po to, żeby stworzyć i ukształtować swoje własne życie. To, co zaraz usłyszysz, potencjalnie może zmienić Twoje życie. Jeżeli opanujesz tę jedną zasadę, będziesz w stanie manifestować wiele rzeczy, których ten świat fizyczny ma do zaoferowania. Te informacje są tak proste i łatwe do zastosowania, że większość dorosłych będzie wręcz zniechęcona ich prostotą. Z jakiegoś dziwnego powodu ludzie cenią rzeczy skomplikowane i całkowicie lekceważą wszystko to, co proste. Pisarz i mówca William Golding powiedział kiedyś: największe pomysły cechuje prostota i to jest sama prawda. Istnieje wiele uniwersalnych praw, ale to, o którym teraz powiem, to prawo siewu i zbioru. To prawo wszechświata mówi, że cokolwiek zasiejesz w swoim umyśle, to prędzej czy później przejawi się w świecie zewnętrznym. Dokładnie tak samo jak z sadzeniem jabłoni albo sianiem warzyw. Najpierw znajdujesz żyzną ziemię, wybierasz nasionko albo młode drzewko, które chcesz w niej umieścić, dbasz o odpowiednią ilość wody i słońca, a kiedy nadchodzi odpowiedni moment i pora roku, to nasionko wykiełkuje i wkrótce staje się warzywem, zaś na potężną jabłoń potrzeba poczekać trochę dłużej. Tak jest z naszymi pragnieniami. Niektóre przychodzą tak szybko jak te warzywa w krótkim czasie, a na niektóre czasami czeka się dłużej jak na te jabłonie. To samo dzieje się z twoim życiem, tyle że ziemią jest twój umysł, nasiona to twoje myśli, woda to twoje działania, a słońce emocje. Jedno mogę ci zagwarantować. Jeżeli posiejesz w swoim umyśle jakąś ideę, poczujesz, że naprawdę to już jest twoje i będziesz wytrwale zmierzać w tym kierunku, to musi się w końcu pojawić na planie fizycznym. Nie ma wyboru, takie jest prawo. Możesz na to powiedzieć, skoro tak się dzieje, to dlaczego większość ludzi nie dostaje w życiu tego, czego chce?
To proste. Większość ludzi nie dostaje tego, co chce, bo zostali nauczeni, żeby koncentrować się i myśleć o tych rzeczach, których nie mają. Być może zdarzyło ci się słyszeć zdanie, gdzie płynie uwaga, tam płynie energia. To, na czym się koncentrujesz, to się powiększa. To prawda. Wszystko jest energią, a każda energia przyciąga podobną energię. Nie możesz emanować negatywnej energii i oczekiwać pozytywnych rezultatów. Nie możesz posadzić jabłoni i spodziewać się, że wyrośnie drzewko pomarańczowe. Musisz wyraźnie wiedzieć, czego chcesz i to zasiać w podświadomym umyśle. Tak samo nie da się rozpamiętywać porażek i jednocześnie osiągać sukcesów. Jeżeli ciągle myślisz o rzeczach, których nie chcesz albo których się boisz, to sadzisz takie właśnie nasionko i zgodnie z uniwersalnym prawem siewu i zbioru ono musi wykiełkować. Wydaje się, że umysł albo ludzka świadomość są połączone ze strukturą rzeczywistości. Myśl o czymś wystarczająco długo i intensywnie i nie ma wyjścia, to w końcu się pojawi. Jest sześć słów, które warto zapamiętać i wziąć sobie głęboko do serca. Te słowa będą ci przypominać, że masz się wziąć w garść i myśleć jak trzeba. Te słowa to: stajesz się tym, o czym myślisz. Stajesz się tym, o czym myślisz. Kiedy zdasz sobie sprawę, że twój umysł to ogród, zaczniesz w nim sadzić lub siać tylko to, czego chcesz. Najważniejsze jest, żebyś dokładnie wiedział, czego chcesz. Zacznij wypisywać te upragnione rzeczy, jedną po drugiej. Zacznij wyobrażać sobie moje wymarzone życie. Wypisz dokładnie to, czego chcesz, z najmniejszymi szczegółami. No więc każdego dnia, kiedy będziesz patrzył na swoją listę celów i wizualizował, że twoje życie toczy się według tej listy. W linku w opisie znajdziesz medytację z prawa założenia, które pomogą ci skutecznie programować umysł na przyciąganie swoich pragnień. Dodatkowo wypowiadaj afirmacje, które dopełniają każdy z celów. Wbij sobie do głowy każdą z tych myśli. Wyobrażaj sobie, jakbym się czuł, gdybym osiągnął każdy z moich celów. Wizualizuj sobie cel tak bardzo, że czasami trudno będzie ci określić, co jest prawdą, a co wyobraźnią. Żyj swoimi wyobrażeniami. Twoje nastawienie mentalne się zmieni i zanim się zorientujesz, wokół ciebie zaczną się dziać różne rzeczy. Zaczniesz przyciągać ludzi, okazje i pomysły, które pomogą ci osiągnąć te cele, które wyznaczyłeś. To lista celów stanie się twoją rzeczywistością. Wystarczy obsiewać swój ogród i regularnie podlewać oraz plewić myśli zwątpienia. Niektóre z tych celów pojawią się po dwóch miesiącach, przy innych to może zająć dwa lata.
Widzisz, jedna z rzeczy, o których musimy pamiętać, to że rzeczy manifestują się według boskiego planu. W życiu są różne pory i cykle. Jest pora siewu, ale jest i pora zbioru. Nie możesz tego przyspieszyć. To, co odkryłem, to, że ten proces rzeczywiście pomaga rozwinąć te umiejętności, które manifestują twoje przyszłe cele. Tak naprawdę przechodząc przez sam proces, rozwijasz się jako osoba. Jesteś zmuszony robić takie rzeczy, o których nigdy byś nie pomyślał, że będziesz w stanie zrobić. Kiedy już twoje cele zakorzenią się w podświadomości, czujesz się wręcz zobowiązany do tego, żeby podjąć jakieś działania. Przed działaniem zawsze są myśli, a żaden cel nie zrealizuje się bez działania. Natomiast podświadomość nie poda ci właściwych działań, jeżeli jej wcześniej nie zaprogramujesz, czego chcesz. Skoro twój umysł jest ogrodem, to od czasu do czasu wyrastają tam chwasty. Chwasty to twoje negatywne myśli, myśli o porażce, wątpliwości. Ale w przeciwieństwie do twoich jabłoni chwasty kiełkują automatycznie. Widzisz, ponieważ żyjemy w świecie, który jest owładnięty dramatami i negatywną energią, mamy skłonność do podświadomego wyłapywania tych negatywnych energii. Dlatego codziennie rano zajmuj się swoim ogrodem. Wyrywaj wszystkie myśli, które ci nie służą. Szukaj chwastów i wyrywaj je z korzeniami. Pamiętaj, dobry ogrodnik zawsze dba o swoją ziemię. Pielęgnuj w swoim umyśle sukces, szczęście, powodzenie, życzliwość, wybaczanie, miłość, bogactwo, wyrozumiałość, wdzięczność, obfitość i obserwuj, jak te nasiona kiełkują i manifestują się w twoim życiu. Życie to ciągłe sianie i zbiory. To, co dajesz, to otrzymujesz w zamian. Energia, którą emanujesz, to ta sama energia, która do ciebie wraca. Jak ty traktujesz innych, tak inni będą traktować ciebie. To, co mówisz o innych, to ludzie będą mówili o tobie. Jak powiedziała Florence Scovel Shinn, życie to gra bumerangiem. Nasze myśli, uczynki i słowa prędzej czy później do nas wracają ze zdumiewającą precyzją. Jeżeli opanujesz to proste prawo, będziesz w stanie stworzyć szczęście we wszystkich obszarach swojego życia. Musisz pamiętać o jednym. Twoje myśli to nasiona, a twój umysł to żyzna gleba. Twojemu umysłowi jest obojętne, co w nim zasiejesz. On zawsze wyda plony, a ty możesz w nim uprawiać warzywa albo chwasty. Możesz uprawiać bogactwo albo biedę. Możesz uprawiać nieszczęście, a możesz uprawiać szczęście. To wszystko zależy od ciebie, ponieważ zawsze zbierasz to, co zasiejesz. Pamiętaj, że w opisie znajdziesz linki z medytacjami z prawa założenia, które pomogą ci szybciej zasiewać umysł intencjami i realizować pragnienia. Do następnego razu!